Siemaneczko ludziska, z tej strony Lan iak i dzisiaj nagrywamy z...
Forsem.
No, więc witam. Y, Już y, jesteśmy w, w drugim odcinku z pierwszej części. Y, Dobra, ja wchodzę i...
No ja też strzelam od razu.
O, ładuje się. Ojeju.
No zabiłem ich.
Dobra, patrzę po półkach, czy coś jest.
O, zepsuto strzał.
Nie ma.
O, amunicja, Aaron, amunicja tu jest.
Gdzie jest amunicja?
Strzał. Tych, tych. Ja znalazłem.
Dasz? Czy coś?
No tak, ja, ja wszystko, znajdę wszystko, co tu jest i, i podzielę.
I tu jest dźwignia, tu się chyba teleportujemy albo otwieramy coś.
No, aha, jedzenie, dużo jedzenia, ale dużo jedzenia jest.
Tu jest apteczka. A ja chcę to wziąć.
Co?
O, wziąłem to. Apteczka i jaka, jakieś am, amunicja. To znalazłem.
No to masz. No, no, no to zabie zabieraj więcej amunicji, ja nie potrzebuję dużo.
I... Dobra, dobra, to teraz tu są jakieś beczki, czy co to jest?
No puste są.
Dobra, wiesz co? Idziemy chyba do tej dźwigni zaraz. Jak...
Okej.
Czy teraz idziemy?
No możemy tu pójść. No daj. Jeden, dwa, trzy.
No dobra, wchodzimy.
No i tu jakieś wejście jest. No wyszedłem, tu są ludzie, ale są ludzie. O, przynajmniej jeden człowiek. Są puste. To może być coś. No nie, nie ma nic.
Dobra.
Aha, mo mogę, możemy używać te pieniądze.
Go- golden.
Możemy móc przy, możemy coś kupować, sprzedawać.
Aha.
Game mode jeden, ja to na połowę podzielę.
No, y. Przez przypadek to y, coiny.
Tak, Game mode zero.
A co można mu kupić?
Możemy kupić. A co, co chcesz? Co chcesz, możesz kupić? Ja lepiej kupię amunicji. Ja najlepiej na wszystkie pieniądze kupię amunicję.
Ja też muszę sobie kupić.
Takie,
E, też kurkę kupię za wszystkie pieniądze.
no i możemy wchodzić tu.
No i kupiłem.
Załaduję pistolet.
Ja też załaduję, albo nie ładuję. Dobra, dobra. Idziemy.
No możemy. Jeden i wchodzimy.
I wchodzimy. I
Ko no to koniec mapy.
koniec pierwszej części.
No tak, rób cięcie. Zrobimy drugą.
Mm. Aha. <laughs> Siemaneczko Liska, właśnie witam po chwilowym cięciu i teraz to jest druga część fabuły Początek końca, bo tak to się nazywa ta mapa. I no i dalej będziemy y, dowiadywać się co, o co chodzi i w ogóle, dobra.
No.
I nagraliśmy końcówkę jedynki i teraz zaczynamy dwójeczkę.
I się, i się skończyło.
Ja myślę, że jeszcze zrobimy, ludzie, jeszcze jeden odcinek i myślę, że będzie koniec. Że jeszcze ten zrobimy, jeszcze jakiś i będzie koniec, tak myślę, ludzie. Albo zrobię szybką końcówkę tu, w sumie nie wiem. Albo będzie dłuższa, nie wiem. W ogóle nie wiem, gdzie zacząć.
No.
Tu chyba jest jakiś przycisk.
No tu początek jest. Tu początek, no idziemy tu. No, to jest przedłużenie i tu dwa, dwie godziny chodziliśmy po tym miejscu.
A gdzie ty? Weszłeś w to czerwone? Ja też weszłem.
No tak, ja we, weszłem tak. Masz pistolet?
Jakieś bronie tu były. Nie wiem skąd zrespawniły się coś. Nie wiem co jest. Jakiś błąd miałem i wszystkie co, co miałem w tamtym się pojawiły mi rzeczy.
A ja straciłem wszystko.
Ja ci mogę to podzielić, to podzielić jeszcze, nie wiem, jeszcze więcej co ci tam nie dam rady podzielić. Jeszcze to podzielić.
No zabieraj, no, no zabieraj, tylko mi apteczkę i tam, tam rzecz wystarczy. No to, no to, tu idź, żeby zapisać, co miałeś, żeby zapisać te rzeczy, które miałeś.
Dobra. Dobra.
No i tu jakieś mycki, o, no to dla ciebie, no amunicja to była. To patyki tu są. Możemy zbierać ten próch i różne takie rzeczy, dlatego że może być kiedyś zdążymy ich sprzedać.
Może zdążymy, ale nie wiadomo. <laughs> Ehem.
Może
Mięsko się przyda.
kiedyś zdążymy. No.
Eee, nie wiem, co to dalej będziemy robić, ale na razie idziemy.
No, papier jest.
Papier ścierny.
No.
<laughs>
I tu coś.
Wezmę to najlepiej. Tak przy okazji, jakby coś mieliśmy.
No. No, powiedział, powiedział, że mamy dojść do jakiejś bazy i dał mi klucza.
Aha.
Że zna, że wie, kim jestem.
Wszyscy wiedzą. <laughs> Jakieś tele...
No, wszyscy wiedzą o balkonie.
Coś tu jest, jakiś golden coin biorę. Wziąłem.
Golden Coin w śmieciach?
Czekaj, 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 nie wiem.
O, a to się nie da.
Nie, tu się nie da.
No, Golden Coiny to da się coś kupić.
Mm, czekaj chwilkę. Jak ty tu wyszedłeś? A, da się. Dobra, te wszystkie skrzynki przeszukujemy, ich jest tu milion.
No, lepiej tego, lepiej tego nie przeszukiwać. A, a ty masz? Ty nie miałeś tego, chyba masz moje rzeczy.
To teraz wziąłem.
Aha.
Ty, ale co to jest? Ja to przez przypadek użyłem.
No, jakiegoś apteczkę jakąś. No, idziemy wtedy, nic tu nie ma.
No.
No tu. Tu nic nie ma. Jakiś pad. Ziemniaki.
<laughs> Ziemniaki w telefonie. Wyobraź sobie to. Nie no, bo to trochę wygląda jak telefon. Bo myślałam, że to są telefony, bo tu myślałam, że tu jest to.
No.
To, co jest tu żelazne czy kamienne, że to jest telefon na tym, że leży. Tak to wyglądało. A to jest śmietnik, a to jest śmietnik.
No. No idziemy wtedy tu. Może być coś tu znajdziemy. Nie wiem jak tu. A, tu jest przejście. Tu jest zepsuta ta. I tu, tu są zamknięte, tu są zamknięte. Nie da się przejść. O, tu na górę poszedłem. Może być znajdzie kiedyś pistolet. Ale chociaż nie, może być...
Ej, ja mam pistolet. <laughs>
Ale dwa masz?
Tak zwa.
A, no to masz moje rzeczy, Alan. Możesz dać mi ileś tej amunicji, nie wiem.
Nie, amunicji akurat nie, nie znalazłem.
Chociaż...
Mam tylko pięć czy coś takiego.
A. Aha. No dobra.
To amunicji to ja nie mam. No, w ogóle, tylko tak dla siebie.
No, aha, tu jest... No to, no tu, to, tu, to, tu, to. Aha, mamy spytać, e, spytać ludzie, tu, e, które tu żyją, co to jest.
Hmm.
No jeżeli ktoś... A, ktoś, ktoś żyje. No.
<laughs> Przeżył. <laughs>
A, powiedział, że e, mam e, pójść w, że, e, w zarzuconą część miasta, ale to jest niemożliwe, ale to jest niemożliwe, dlatego że mamy nie wychodzić z tego domu, dlatego że e, drzwi na pierwszym piętrze są zablokowane.
Ale ma być wyjście, może być jest jakiś, jakiś inny szlak. E, tak jest. E, w, w pokoju numer trzy jest rozwalona ściana, po niej można wyjść na, na zewnątrz, ale jest problem. Nikt nie widział tego właściciela tego pokoju. On zamknął swoje, swoje, swój pokój na klucz i poszedł. Ostatni raz go wi- widziałem, kiedy on i szedł na pierwsze piętro. Możesz poszukać tam. No idziemy na pierwsze piętro.
To jest niżej.
O tak. O tak, pokój numer trzy.
Tu coś jest. Cztery. Nie, nie, tu się nie da.
Tu, tu nic nie.
Niżej. A nie, tu byliśmy. A nie, nie wiem.
Tutaj nie
Nie wiem, czy tu byliśmy. Ej, tu ktoś jest. Ktoś, ktoś tu siedzi.
Żadnej, żadnej skrzyni.
Ktoś tu siedzi.
No. Aha, przez, przez ten, przez te.
Chodź tu.
No ja wiem, jak go trafić.
Ko- kąpię się.
<laughs>
<laughs>
To wcale nikt nie ma. A, tu, tu jest jakieś przejście.
mm, no, teraz zauważyłem.
Ja dam to, tu, to, tu. Au, spadłem.
Au.
Ktoś tu leży.
O nie. O, żelazo. <laughs> Masz kilo.
Umarł.
Mm, tu chyba.
A, to ten, to ten, który, który, który zniknął.
A, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
W tym pokoju był.
Nie pamiętam, który to był.
No możemy otworzyć drzwi. <clears throat> I tu wejść. Ja teraz mam klucz od go pokoju. I możemy wejść do tam. No, to ja otwieram.
Czemu ja zawsze ten pokój?
No nie, nie ten. Ten, ten, który jest kluczem.
A, ten z kluczem, a ja... Czekaj. Coś, że trzy piszę, coś trzy. To jest trzy.
A no, rzuć, daj mi ten klucz. Daj mi ten klucz.
Co jest?
No, nie wiem, czego ja mam. Aha, to nie ten klucz, to jest jakiś inny klucz.
Właśnie mówię, że niby mam, niby do tego, ale nie do tego.
No. To jakichś innych drzwi. Ale od których nie wiem. Gdzieś tu jakieś są, ale jakie? Gdzie?
Tu coś jest, a nie, tego się nie da otworzyć.
To te, takie, żel, takie żelazne drzwi mają być.
Może być tu są. Może być tu, kiedy idziemy, może być coś.
No to szukamy.
No to nie wiem właśnie, gdzie to jest.
Coś tu, coś tu, coś tu, nie, tu nie. A tu co? A może szkło rozwalić? <laughs> Nie no, nie wiem.
Ale nie możemy rozwalać, nie możemy nic robić. To.
Aha, dobra, bo tak jest pewnie w regulaminie.
No, w regulaminie, że nie możemy, kli-, nie mo-, możemy tylko otwierać, ale niszczyć nic nie możemy. No, jeżeli powie, powiedzą, że możemy niszczyć, to niszczymy.
<laughs> Dobra, bo ja nie wiem, gdzie to są drzwi, naprawdę. Może wróćmy się całkiem. Do tyłu już chodźmy. Tu do tyłu, tu do tyłu. Tu do tyłu i chodźmy do tyłu.
No, ty się wracaj do tyłu, a ja pójdę.
Ej, tu, ale tu jest ta klapa taka, ale nie, bo to chyba jak jest klapa, to nie wiem, czy tak się da otworzyć.
A no.
I to są jakieś drzwi po prostu tylko.
A no, a no nie takie, nie da się.
A ta, to, to ja nie wiem, co to jest.
No to, to nie da się otworzyć też.
No właśnie tak mówię, że chyba się nie da.
A co jeżeli, co jeżeli, co jeżeli tu pójdziemy i tu mamy poszukać jakieś drzwi, nie wiem.
Ej, ale pa! Bo ja w ogóle czekaj, gdzieś zeszedłem.
No ja też. Tu gdzieś drzwi mogą być. No ja chyba wiem, gdzie są te drzwi. Mamy jeszcze raz dotąd pójść. Chyba wiem, gdzie są.
A gdzie ty weszłeś? Proszę. Tu jesteś gdzieś, widzę.
Tu poszedł. Tu jest. Tu jest.
Aha, tu.
Tu.
Dobra.
Tu. No właśnie, nie wiem, dlaczego nie możemy tu wejść.
Nie wiem, ja zrobię cięcie, żeby nie przedłużało odcinka.
Okej.
Dobra, to ludzie robimy cięcie, zaraz się zobaczymy, jak znajdziemy. O, siemaneczko ludziska, właśnie ja już e, znalazłem. E, wszed, wszedliśmy właśnie, e, klucz jakoś zadziałał. <laughs> Nie wiem, jak mam to wytłumaczyć.
Mieliśmy jakiegoś buga.
Nie wiem, mieliśmy buga jakiegoś, no i nam zadziałało.
<clears throat>
Dobra, i właśnie jesteśmy.
No to do dołu chyba idziemy. Tak patrzę na to.
To chyba tu mamy iść. Parkour.
Jakaś muzyka.
A ja włączyłem Game Moda jeden przez przypadek.
No.
Dobra, to po prostu ludzie włączyłem Game Moda jeden po to, żeby przelecieć przez to pole, żeby zobaczyć, czy, czy gdzie są drzwi, żeby było nam łatwiej znaleźć. No bo żeby przelecieć po prostu przez pole szybko.
Znaczy.
No, z przodu jest zarzucona część miasta. Uwaga. No idziemy.
A właśnie, bo ja to widziałem niby.
No, przerzuciłem.
Ja nie myślałam, że tu nie trzeba iść. Potem włączyłem Game Moda jeden, bo już nie mogliśmy tego znaleźć. No i już musieliśmy sobie pomóc, ale potem po prostu ten klucz zaczął działać.
No. Aha, tu mamy zrobić zapis, zapisywanie.
<laughs> Nie wiem, chyba się zapisała.
No, gdzie tu wchodzimy? O, to zombie.
O.
Zabij mnie.
Eee, ja mam buga. Ja mam buga, że wylatuję poza świat. Po prostu...
Ja też mam ja wtedy na pewno.
O nie, dobra, to ja włączę Game Moda jeden z takiego powodu, żeby tam przelecieć.
Włącz jeden, to wygląda. No.
To ja przelecę, bo mnie tepło tam, gdzie byliśmy. No właśnie po to używałem, właśnie, żeby wylecieć kawałek i zobaczyć, czy gdzieś są w pobliżu jakieś drzwi.
A, a ty pamiętasz, gdzie byliśmy?
Właśnie nie wiem, w którym miejscu. Dobra, to ludzie poszukamy to na Game Mode jeden, no i zaraz się ludzie ale zobaczymy. Znaczy czekaj, bo coś tu widzę. E, coś tu widzę.
Aha.
Mm, coś jestem blisko.
No znalazłem to miejsce.
O, znalazłem, dobra. I wchodzę na Game Moda zero.
Ja lepiej zrobię to spawn point. Point. No dałem tu wszystkie spawn point.
Bo po prostu ja tylko użyłem Game Moda jeden po to, żeby po prostu tylko znaleźć jakieś wyjście, bo nie, po prostu nie mogłem już znaleźć. O kurde.
No to zabiłeś go?
Zabiłem. Nie żyję.
No. No.
Mm.
No. No.
Kradniemy lodówkę.
No i nic nie ma tu. A nie, pieniądze tu są.
A! A! Za wcześnie wyszłem. Ła. No, ja mam tylko tego.
A nie, amunicja jest. Jest to amunicja.
Ja mam kij tylko.
Jest amunicja. Skończyła ci się amunicja?
Co? Ja mam... O, a, i mam tu tylko cztery.
A ci się amunicja, ci się amunicja skończyła?
Nie mam już cztery, zauważyłem tu. Dobra, mam już.
Ja mam tylko trzy.
Mam cztery.
O, apteka. Znalazłem to też.
No możemy iść dalej.
Dobra, czekaj, bo ja gdzieś poszłem na jakiś dach.
Dwa, dwa złote coiny. Na jaki dach poszłeś? Gdzieś tu jesteś. A.
Nie wiem, po co to jest.
No ja, ja lecę.
Gdzie ty? Na czym ty lecisz?
Jeszcze amunicję znalazłem. A tu możemy zejść, a no, tu. Tak, to. A tu nic nie mamy. W ogóle.
Nic nie ma. A tu jest coś!
Gdzie, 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 gdzie? Tu? O, tu przejście jakieś.
Mm, teleportuję się. Ojeju, ale ciemno jest w tym pomieszczeniu.
A nie, nie. No.
Ale po co to jest?
Iść do przodu. No, jak, no jakaś inna część miasta chyba jest.
A nie, jesteśmy po innej części chyba? Nie, jesteśmy po innej.
No chyba.
No tak, jesteśmy. Dobra, to tu nie, tu nie działają, tu nie działają. Yy, chyba do dołu trzeba iść. To ja poczekam chwilę i idziemy.
No chyba. No idziemy, nic nie znalazłem.
O.
No i chodzimy. Jakaś teleporta. No. Mam takie podejrzenie, że a, no nic. Pusto tu jest.
O, tu jest coś y, dużo. Co to jest?
A.
Stone... Aha.
Ja znalazłem coiny złote.
Dużo.
Coiny golden. Chyba. I nic. No golden coiny znalazłem.
No, jakieś pióra.
A tu, tu, tu woda, jakiś, jakiś, jakiś list. Aha, jakieś rzeczy znalazłem. A, i ten. Hasło znalazłem jeszcze. Jakie jest hasło? osiem, dziewięć, siedem, sześć. osiem, dziewięć, siedem, sześć.
Dobra.
No i sześć.
<laughs> Zastrzelę go, nie no, żartuję.
No, możemy chyba coś...
Dobra.
Mam pytanie, kim, kim jesteś i skąd wiesz, że to ja? Nam, nam powiedzieli, że ty przyszedłeś z pociągu. Ty znajdujesz się na bazie Kraken, tu można... Aha, możesz tu teleportować się w inne jakieś miejsca.
Mm, może.
Ja chcę wam, ja chcę wam pomóc, jak mogę. Weź dobre, dobre rzeczy z skrzyni i po, porozmawiaj z kimś. No jakie to są rzeczy?
Ja...
To dobre to są rzeczy. Ja to na, dwu, na dwoje, na dwóch patrzę. Game jeden. Idź to. Przez to, że mapa jest, przez to, że mapa jest na jednego człowieka, ja to dzielę na dwóch.
Jestem.
No ja jeszcze sprawdzę, może być coś trzeba.
Ale dobre rzeczy.
No. No, tu mamy wejść i...
No to jestem właśnie, ludzie, po cięciu, bo chwilę musiałem coś załatwić. Eee, dobra, i zaraz kończymy odcinek, jak ludzie, jak coś. dwadzieścia minut już i chciałbym po prostu skończyć.
No.
Ale to dopiero zaraz. Dobra, idziemy.
No, poczekaj, tu możemy kupić, e, zapłacić i kupić tę amunicję albo apteczkę.
Ja mam dwadzieścia pięć coinów.
Ja mam, ja też mam dwadzieścia pięć. Możemy kupić do min, do mini Uzi możemy kupić albo kupić do M dziewięć.
<laughs>
No, wygodniejsze jest do Uzi kupować.
Mini Uzi, tak?
pięć. Tak, to patrz, dwadzieścia coinów i pięć e, tych.
No to ja już pięć na apteczkę dałem.
pięć.
Na koniec, dobra.
No to też pięć apteczka. No, możemy iść tam.
No, możemy iść. Yy, to tak.
I to na następną część.
Ludzie, dzisiaj myślę, że to na tyle. Zobaczymy się w następnym, jakby powiedzmy, odcineczku. Yy, więc dzisiaj to na tyle. Po prostu zoba- yy, dalej yy, zobaczycie w następnym odcinku. I tyle. Pa, pa.
O.